Rozumiesz, bo no, 193 metry jest widzenia.
Że maskowania.
Maskowania, maskowania, no.
A to jeśli masz też kamuflaż, siatę i pomalowane, to tak samo ja mam.
No, to samo jest. Siatka jest.
Ja mam siatkę, dosyłacz, optykę, jedną perkę na kamo. Pomalowane.
Nie mam nawet. Dosyłacz to na pewno i siatkę, ale co tam jeszcze mam, to nie wiem.
Spotkaniowa, a to winnicę, to ja... Chociaż oni mają respa tam, jak tu się ustawię przy tym domku, może będzie dobrze. Tu przed nami jest.
To pamiętaj, jakbyś tutaj se, rozumiesz, stanął na ogród, tak? To stanął.
Na winnica.
Aha, w tej chałupie.
Mhm. Na razie.
To jak mnie kiedyś spotkasz w bitwie na winnicach, nigdy tam nie stawaj, bo zawsze tam rzucam pluskwę na żywca. Zawsze.
Mówisz, jak na kwadracie byś był, tak?
Ja zawsze tutaj, gdzie my jedziemy teraz, nie? I później rzucam tu.
Ale drużyna.
Zawsze. I zawsze, uwierz mi, coś tam jest.
Paladyn na biciu. Dawaj z hitów, gościu.
Ja wiem, widzę, ale muszę go... O.
Niszczarka.
Ja ładuję. Dobra.
Gąska.
Narciarz. Coś do powiedzenia miał. Czekaj. O, schował się pierun.
Ja wiem. Ja to mam takie kamo, że to mnie nie wyświeca. Lighta sobie odpuszczam. Mnie nie wyświeci. Ja mam kamo na dwie kratki. <laughs> Chyba że podjedzie tym lightem, to... Nawet jak strzelę, to mnie nie wyświeci, tylko za skarpę jest. Dobra, czekamy na razie. Z prawej strony jest ciężar, lewa strona widzę. O, witam ciebie, witam Paladynie. No i dobranoc.
A, no wzięli mi go. Ja już zamówiłem 3 miesiące temu. Czekaj.
Ten light to mnie drażni trochę, ale dobra, na razie nie podjeżdża to. Jak się wceluje, to go... No, mi zniknął, dobra. Zniknął jak ciężki, kurczę. Prawa strona...
O, świecą
Trzeba się przestawić delikatnie do przodu, bo ja nie widzę tych pojazdów, a tam ich jest dużo. Także tak, i inaczej nie. Nie do przodu, a będziemy chyba tutaj czekać w zasadzie, bo widzę, co się dzieje spotkaniowo, a przeciwnik w większości pojechał sobie na prawą stronę.
Lajta, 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 wiesz? Mam go.
A, nie trafiłem.
O.
Urniago.
Atomika.
Dostał atomik ode mnie i go skończę za chwilę. Dobra.
Nie musisz.
Następny jedzie, met.
Widzę, widzę.
Się odbiłem? Chyba.
Gąska.
Gąska ode mnie też skita. Ty, ja i no raz.
No już.
Znowu gąska, celowałem dolną płytę, serio? Kończę go.
Dobry go. I go teraz. No.
Jedzie ten, miękiszon jedzie.
Ja. Okej. Kurwa mać.
Dobra. Dobra, po kampienie sobie, bo pociski w moją stronę lecą, tego lighta trzeba byłoby jeszcze. Kurde, to ten kołowiec.
Dobra, ja sobie wezmę muza.
Czekamy, czekamy tutaj spokojnie. Nasi trzymają, to niech trzymają, bo tam ich jest więcej. Light podjechał.
Widzę, widzę.
Cholera. Nie Marty nie ma.
Naprawdę?
Ty, ten gościu sobie jakieś jaja chyba robi.
Czekaj, tatuś, kurde. Ja.
Dostał.
Już jadę już. O, ty taty.
Nie przebił mnie. <laughs> Dobra. Ty, nie przebił mnie gościu tym lightem, wiesz?
O. No, zdziwiony. Dobra, trzeba podjechać tam bliżej, bo oni nie mają arty już, ty.
Wiem, wiem. Ja mam, jak nie masz optyki, to ja poświęcę.
No nie mam założonej, nie mam. O!
Mówisz i masz. I pyk mu.
Już tutaj.
On zdziwiony. Dawaj go.
Przyjął.
I przyjął.
Dobra, narciarz.
Nice.
La parara. Jedziemy dalej. Biurka teraz.
Straciłeś coś hapsa?
Nie.
Dobra, ja też.
No, pełny sport, rozumiem.
Tu się postaram wyświecić. Może ktoś na respie został. No a jak?
Ja. O. O do taty, o do taty. Light jeszcze jest ten Atlantic.
Wiem. Ja bardziej na tego ciężkiego chcę się ustawić. Który tam w rogu stoi.
O, to magazynek.
Już zaraz.
No, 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 nie podjedziesz.
Podjeżdżają.
Szkoda. Emil przyjął, wieżę obrócił. Się zdziwił.
Odbił ode mnie.
Dostał.
Dobra, narciarz.
Najsik.
No tutaj, ten jest mój, zamawiam.
Dostał. <laughs> Ej, stój, gościu.
Kurwa, piera.
No.
Nie bądź taki, wyjedź ojciec. Mój jest, wyjedź.
<laughs> Ty, 3000 i dwa prawie po asyście.
Ja malusio teraz.
No. Teraz no to już średnia bitewka. No, MVP. O proszę bardzo, no. Mówię, że swoi dadzą czadu.
Średnia, To jest.
Ja jednego.
No, ale to
No ale no, no tak. <laughs>
te gąski, rozumiesz, to żeś ja robił i...
5000 łączonego.
Nie no.
Jedynka.
Nie było źle.
No to myślę, że to bitwę i pamiętam, bo powiedziałeś, bo na PlayStation 4 nie można tego zrobić, ale na PlayStation 5 podczas wprowadzenia transmisji można zapisać klip wideo.
Zgadza się.
I to właśnie zrobię, bo myślę, że to nie jest jakaś oczywiście szołowa, ale bitewka uważam, że się nada na kanał. Zapisz 15.